Adamek jest wszechstronny. Ja do tańca i do różańca. A jak se podpiją, to też się biją, a w Prudential były tam wojny. <laughs> Nieraz były. Ja mówię do Matiego, Mati, Dorota dzwoni. Nie, nie odbieraj, nie odbieraj, nie odbieraj. Buu. On tak robi.
A Alan Kwieciński ma bardzo dużą rzeszę fanów za sobą jako Team Bungee.
Alan, a tak.
Potrafi boksować, nie jest jakimś patusem. Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji. Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony prosto ze Świeradowa Zdroju, Hotel Elements. Obok mnie były mistrz świata dwóch kategorii wagowych i człowiek, który wraca, tym razem nie do ringu, a do klatki, bo już 24 lutego KSW Epic, Tomasz Adamek ze mną, cześć Tomku.
Witam serdecznie i Państwa.
24 lutego to już całkiem niedługo, emocje rosną.
No tak, krok po kroku, dzień za dniem zbliżamy się do końca obozu. Tak naprawdę zostało ostatnie kilka dni tego tygodnia i ostatni tydzień przenosimy się już tam pewnie do Gliwic. Myślę, że we wtorek jest konferencja jakaś, coś Mateusz dzwonił, że jest konferencja w Warszawie, więc musimy iść do Warszawy, prosto już do Gliwic. No i ostatnie dni oczekiwanie na walkę, no i co, robota.
Czyli co już tak można powiedzieć, że schodzicie z tych obciążeń, czyli ten prime i największa częstotliwość już za tobą.
Tak, no już tam jeszcze jeden sparring, kilka rund zrobię i myślę, że pojutrze i to też wszystko, i tylko technika, troszeczkę tarczy na szybkości, bo trzeba być no sobą, po prostu muszę być szybki, wypocząć, forma jest, oby tak było do końca i co, robota.
Gaz, jak widzi twoją formę, jak ty się przede wszystkim czujesz, bo troszkę tam spoglądałem, miałem tę przyjemność obserwować treningi, to widać, że wrócił taki dobry Adamek, wróciła ta szybkość i mam wrażenie, że ta przerwa nie zatrzymała cię jakoś jako pięściarza.
No tego się nie, jakby nie traci zupełności, nawet jak wrócisz po iluś tam latach, no wiadomo, że no starzejemy się, no ale dieta nie waży dużo, mam wagę 99, dzisiaj ważyłem właśnie po treningu nawet 98,5, także mam niską wagę. No i szybkie ręce mają być, no jeżeli będą szybkie ręce, będzie dobrze, no tutaj mnie nikt nie zaskoczy, mamy niczym, no bo wiadomo, jeżeli mam swoje atuty, no to wygrywam wszystkie walki.
Dzisiaj pokazałeś, że masz szybkie ręce, ale że masz też celne ręce i nie tylko gdy masz rękawice pięściarskie założone, bo tak samo w łazience wiem, przed chwilą widziałem, że strzygłeś gasa nawet.
To no, już chodzi czwarty dzień, mówię, Gez, poczekaj, jadę do fryzjera, pojedziemy w sobotę, obetniemy się. Nie, nie, mówię, cut me, cut me, cut me, no to musiałem go wziąć, musiałem go ogolić. <laughs> Ale to...
Skąd takie umiejętności u ciebie?
Adamek jest wszechstronny.
Ja do tańca i do różańca, ja wszystko robię, gotuję, sprzątam, piorę, szyję, ja wszystko robię. No. Kiedyś haftowałem, przecież haftowałem obrazki przecież święte i różne, także Pana Ojca wyszyłem kiedyś. Nie, ja to jestem dlatego wszechstronny.
Czyli widzisz, to może dlatego ta żona Dorota tyle lat jest z tobą, jak ty jesteś. Posprzątasz i ugotujesz i przygotujesz.
No a gdzie ona będzie miała lepiej, jak nie ze mną?
Ciekawe, czy ogląda.
Ale jak to starsze osoby lubią narzekać, no jak to starsze kobiety, nie?
Jak twoja żona wcale nie jest starsza, no co ty mówisz?
No słuchaj, no by nie było, jesteśmy 27 lat razem i no te 27 minęło, no to starzejemy się niestety, no to nie jest... No lata nie stoją w miejscu, tak? No po dzieciach to się widzi, wnuczka przecież już ponad rok. No także my już idziemy, schodzimy do dołu. W grudniu będzie 48, 50 minie, się człowiek zacznie troszeczkę sypać, no ale kolej rzeczy, no takie jest nasze życie.
Zaczynasz tak naprawdę, można powiedzieć, kończysz przygotowania do tej pierwszej z trzech walk, bo wiemy, że teraz jest Mamed, później dwie walki na fejmie. Czy jak twoja żona Dorota usłyszała o tym, że ty jeszcze trzy razy chcesz wyjść i się bić, to?
No wiadomo, że ona by nie chciała, żebym siedział w domu, no ale jeszcze czuję się na siłach, no dlatego mówię Dorota, no nie no, potrenuję, znów odmłodnę duchem, człowiek inne ciało, przecież no słuchaj, 47 lat się rozbiorę, to nawet twoja figura to jest, wiesz jaka figura, nie?
Mi się wydaje, że jak przechodzimy przez hotel, to bardziej za mną się oglądają niż za tobą.
No, za twoją fryzurą tą, nie? <laughs> To, znaczy nie no, źle się nie wygląda, to oby trzeba pilnować jedzenia, no taka jest prawda, no wiadomo, nie jem dziadostwa i jem normalne posiłki, nie opycham się, no jakoś człowiek się czuje się dobrze, no. To jest podstawa, witaminy i
Dzwoni żona stęskniona?
codziennie mamy kontakt, wiesz, ona już tak się nauczyła, jak w Polsce jestem, to nie dzwoni na telefon, tylko na FaceTime.
Żeby widzieć.
Widzieć, gdzie jesteś, z kim jesteś, proszę, kamera. No nie, no kontrola musi być. Ona ufa, ale sprawdza. To jest dobre.
Tomku, powiedziałeś o moich włosach. Przypominam widzom, że na ostatnim spotkaniu na media treningu Tomek powiedział, że jak przyjadę na sparingi i przegram, to mnie ogoli. Zobaczysz, jak przyjadę, wtedy tak powtórzysz te słowa.
Tak, tak. I słuchaj, jak przegrasz sparing, to cię golę do łysa. I jakby loki, tak nie będzie loku.
Dobra, możemy tak zrobić. Jak widzicie, mam włosy, a że sparingów promotor Borek zakazał pokazywać, to nie widzieliście, ale niech to świadczy o tym, że tak źle nie było, prawda? Skoro włosy nieogolone.
No nie, no nie, no zobaczyłem cię, twoją technikę się złamę. Normalnie, więc chłopie, weź ten mikrofon, z mikrofonem goń z kamerą, zostaw boks dla prawdziwych facetów.
Spytamy Gasa, to powie zupełnie co innego. Tomek zawsze lubi żartować po prostu, więc jego nie można brać na poważnie. Tomku, w takim razie te przygotowania tutaj w Element z Świeradów za tobą.
Nazwisko Adamek naprawdę jeszcze robi robotę, bo jak mam tu przyjemność trochę obserwować was, to cały czas ktoś podchodzi, podchodzą młodsi, podchodzą starsi, podchodzą rodzice, żeby czasami dziecko zrobiło zdjęcie z tobą. Pewnie dziecko nieświadome, z kim robi zdjęcia, ale tata się cieszy, bo jego syn stoi koło mistrza. Czyli cały czas czujesz to, że to twoje nazwisko grzeje i tak naprawdę kawy spokojnie nie wypijesz tu w Świeradowie.
Znaczy to miłe oczywiście, że ludzie pamiętają, no wiadomo, że starzejemy się, jak wszyscy, ale ludzie mają tą pamięć, te wojny ringowe się toczyło i no i to chwała tym kibicom za to, no, że jednak wiesz, mimo że te lata lecą, przyjeżdżają i znów przyjadą do Gliwic, chcą kibicować, Polska, żeby była Polska górą, czy to była USA, zawsze, gdziekolwiek walczyłem, byli wszędzie Polacy. No takich fanów jak nasi rodacy, no to chyba nie ma w innym państwie. No przecież nawet Amerykanie kiedyś mówili, że to, co kibicują Polacy, a jak se podpiją, to też się biją, a w Prudential były tam wojny, <laughs> nieraz były interwencje ochrony, także nie no, Polacy są, my jesteśmy weseli, nie? Wesoły naród i fajnie, no chwała za to im.
Tomku, mówisz, że masz to pokolenie swoich kibiców, którzy pamiętają te wielkie wojny, ale teraz otwierasz się też na nowe pokolenie. Bo nie można ukrywać, że ta generacja ludzi, którzy w większości ogląda Fame MMA, na którym szykuje się twoja walka, to są ludzie młodzi, ludzie często, którzy w ogóle nie pamiętają ciebie z tych wielkich walk, o których pamiętają kibice, którzy podchodzą do ciebie tutaj w Elements. Oglądałeś ostatni Fame w sobotę, 20?
Nie.
Widziałeś, co się działo?
Nie oglądałem akurat, nie, gdzieś byliśmy, nie wiem, czy to sauna, bo nie oglądałem akurat. A czy byłem na jakiejś na gali Fejmu, to było chyba w Szczecinie bodajże.
Tak, wtedy co ogłosili cię.
Tak, i wtedy moja kochana żona, która nigdy nie ogląda internetu walk, nagle jest telefon, dzwoni z Ameryki. Du, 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 du. Patrzę, wyciągam telefon. Tu już któryś raz z kolei dzwoni. No a ta kamera stoi na mnie prosto nastawiona, no to czy widziała mnie na żywo. Ja mówię do Mati, Mati, Dorota dzwoni. Nie, nie odbieraj, nie odbieraj, nie. <laughs> Nie odebrałem. No także żona pilnuje, no pilnuje.
A Mati niedobruch kazał nie odbierać. Dlaczego?
No wiesz, no bo to zaraz, bo nie powiedziałem jej, gdzie jadę, nie? No ona wszystko chce wiedzieć. Moja Dorota jest taka, że ona gdzie jedziesz, co robisz, to ona wszystko chce wiedzieć, jaki jest plan. No to była sobota i pojechaliśmy do Szczecina, nie powiedziałem jej tego, no i zobaczyła mnie i chciała sprawdzić, powiedzieć, gdzie jestem, a jakbym skłamał, to powiedziała, widzisz, okłamujesz mnie. A ja powiedziałem, no jestem na gali, Dorota, odebrałem później, nie?
Mówi, w tej chwili do domu. Dobrze, jadę.
Posłuchałeś, pojechałeś?
No tak. No.
Czyli afterparty nie było?
Kierowniczka jak dzwoni, no to żarty się skończyły.
Tomek, na ostatnim fejmie, była to jubileuszowa gala 20, odbyła się w Krakowie. Jeśli nie oglądałeś, to ja ci podpowiem, co się działo. Ogłoszono Bandurę jako zawodnika main eventu Fame 21, który ma się odbyć 18 maja w Krakowie. Nie ogłoszono jeszcze, z kim się ma Bandura zmierzyć, ale po jego słowach łatwo się domyślić, o kogo chodzi. Powiedział, że będzie to największe wyzwanie w jego karierze. Wyzwanie, nazwisko, z którym wielu marzyłoby, żeby się zmierzyć. Co ty na to?
Znaczy tutaj, wiesz, ja nie lubię sięgać maja, bo jest przecież walka przede mną, także tutaj jestem skupiony na tej walce, bo nigdy tak nie robiłem. Gdzieś wiadomo, w głowie jest tam, masz coś tam przed tobą. Skupiamy się na 24, a 25 będziemy mówić już konkretne rzeczy i tak dalej. No nie możemy dzisiaj sięgać, wiesz, daleka maja, jak jest przed nami walka. No przecież to są kontuzje, są różne potyczki w tle.
Ale czy ty wiesz, z kim się zmierzysz w maju?
Coś tam, gdzieś tam było jakieś mówione.
Albo czy ty się zmierzysz w maju? O tak powiedzmy.
Znaczy, słuchaj, zawsze oczywiście tam jakieś są kontrakty podpisywane, ale moja głowa jest 24 i tu muszę dobrze chcę wypaść. Pokazać, że jest 47 lat to jest tylko liczba i być sobą, czyli szybki. No i wtedy po walce będziemy mówić konkrety na maja.
Czy ty widziałeś kiedyś, jak boksuje Bandura? Bo on ma za sobą dwie walki w małych rękawicach, wygrał z Alanem Kwiecińskim, wygrał z Piotrkiem Szeligą i uznawany jest za takiego, który ma pojęcie o boksowaniu. I ma za sobą do tego bardzo dużą rzeszę fanów.
To tego poznałem, tego Bu. Bu. On tak robi.
A Alan Kwieciński.
Alan, a tak, ja kiedyś patrzę, jego siedział na tym właśnie w Szczecinie. Ja patrzę, ja mówię, gdzieś go kojarzę, bo śmiałem się sam z tego wtedy, a on mówi, a patrzy, o, witam, cześć.
Tak.
A ja mówię, bu, bu, i sam zaczął się śmiać. <laughs> Jaja były. Także nie, fajny, fajny, fajny gościu. No i tutaj co, no mówię, robimy, tu wracając do boksu, robimy walkę, no bo jest Mamed i po walce będziemy myśleć co dalej, no bo to jest mój priorytet, to jest za dobrze wypaść, wygrać w dobrym stylu,
A później maj i fame.
a później jest fame.
Tomku, W takim razie kibice, myślę, że wiadomo, że ty nie możesz też na pewno mówić za dużo na tym etapie, ale kibice sobie to wszystko ładnie splatają. Internet aż huczy od tego, że to właśnie ciebie trzeba jakby połączyć z Bandurą. Bo powiem szczerze tak, patrząc na twoje nazwisko, na twoje osiągnięcia, zastanawiałem się, jak Fame pokieruje twoją karierą, to znaczy, czy dacie jakiegoś totalnie odjechanego freaka kontrowersyjnego, czy dacie na przykład kogoś, kto ma mniej kontrowersyjną postać, który jest mniej kontrowersyjną postacią i Bandura wpisuje się, myślę, w taki kanon, bo ma bardzo dużą rzeszę fanów za sobą jako Team Bungee, potrafi boksować, nie jest jakimś patusem, że tak go nazwę, więc fajnie by się to wszystko spinało i też twoje nazwisko, myślę, że nie byłoby takie nadszarpnięte, żebyś jakiegoś dostał kretyna.
No tutaj wiadomo, no tak.
Czy ty sobie jakoś to wybierałeś, segregowałeś, czy to...
Słuchaj, no wiesz co, wiadomo, że no możemy teraz mówić, gdybać, a to wiesz, no dzisiaj mamy 24 i to jest to, co jest przede mną, właśnie dlatego też nigdy nie lubię właśnie, nigdy tego nie robiłem, żeby sięgać. Jest tam plan, bo jest założenie, ale czekajmy, bo 24 trzeba wyjść, oby zdrówko dopisało, bo przecież wiemy, jaka pogoda jest, różne są te jakieś rybki, jakieś, wiesz, trzeba wyjść, pokazać, że potrafię, dalej są moje atuty, z którymi wygrywałem wszystkie walki. No i po walce będziemy mówić, co dalej. No.
Czym cię może zaskoczyć Mamed Khalidov? Nie pięściarz. Czy to może być inne ustawienie w ringu, bo wiemy, że zawodnicy MMA mają inną stójkę, bardziej szeroką i zupełnie inaczej się ustawiają niż klasyczny pięściarz, nie wiem, szybkość, mobilność.
No to nie ma znaczenia, jak zacznie, tak się muszę dostosować. No. Ja mam, każdy wie, że moja broń to jest lewa ręka, szybka lewa jest bardzo mocna i podwójny, potrójny lewy. Rozbijać, rozbijać.
Widziałem, szybko chodzi.
Rozbijać, rozbijać, a jest, mówię, jest mocna, bo przecież moja półkula lewa jest bardzo mocna, bo przecież ja gram w nogę piłką, lewą nogą gram. Wszystko, dużo rzeczy robię lewą ręką, czy w kosza, czy w tenisa. Także to jest, lewa ręka musi chodzić. Jak ona będzie chodzić, będzie dobrze. No ale poczekajmy na 24, no bo wiesz, jak też nie lubię opowiadać, co ja nie zrobię, a potem w ringu ten wyjdzie z siebie, zrobisz idiotę. No także lepiej nie gadać, wchodzisz do ringu, piękna walka, ludzie biją brawo, dziękuję, do widzenia.
W takim razie kończymy część pierwszą, tematy najbliższe przeanalizowane. Choć do Mameda jeszcze minimalnie wrócimy w części drugiej. Dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.
Best Fuel, twój klucz do szybszej regeneracji.